Szeroki zakres usług foto-wideo. Szczegóły na kamil drzeniek kropka p l. Rozgrywki Business Champions League wkraczają w decydującą fazę, a mianowicie po kwietniowych turniejach kwalifikacyjnych przyszedł czas na turniej promujący zespoły do fazy finałowej. Zgodnie z oczekiwaniami zespoły nie zawiodły, a przed niektórymi pięknymi bramkami mogliśmy ściągać czapki z głów. Nie brakowało też walki o każdy metr boiska, a co najważniejsze, dużej dawki emocji. W grupie C mieliśmy przyjemność oglądać takie zespoły jak Line Trans Logistics, K S R G Jankowice, Tenneco Silesia oraz Obi Jastrzębie Zdrój. W grupie D na boisko wybiegły drużyny Automix Krzyszów, Castoramy Racibórz, Tenneco Rybnik oraz Prawników z Wodzisławia Śląskiego. Już w pierwszym spotkaniu los skojarzył ze sobą dwóch pretendentów do awansu do wielkiego finału, zespoły Line Trans oraz K S R G Jankowice. Mecz rozpoczął się doskonale dla Line Trans, a pierwszą bramkę w turnieju zdobył Wojtek Guzy. Chwilę później gola zdobywa Łukasz Wowra i mieliśmy remis jeden do jednego. Świetnie dysponowany tego dnia Wojtek Guzy trzy minuty później ponownie wyprowadza swoją drużynę na prowadzenie, ale radość zespołu Line Trans trwała krótko, bo kapitan drużyny z Jankowic Adam Ucher popisuje się fantastycznym strzałem z lewej nogi i ponownie mieliśmy remis dwa do dwóch. Ostatnie słowo w tym meczu należało do Line Trans, a bramkę na wagę trzech punktów zdobywa Jakub Pyznar i ostatecznie Line Trans wygrywa z K S R G Jankowice trzy do dwóch. W drugim meczu rywalizowały drużyny Tenneco Silesia oraz Obi Jastrzębie Zdrój i w tym meczu oglądaliśmy tylko jedną bramkę. Gola na wagę trzech punktów dla Tenneco Silesia zdobył Mateusz Słupiec. W kolejnym spotkaniu spotkały się zespoły Line Trans oraz Tenneco Silesia. Bohaterem meczu został ponownie Jakub Pyznar, który dwukrotnie znalazł sposób na pokonanie bramkarza Tenneco Silesia Gabriela Kopera i zapewnił swojej drużynie kolejne trzy punkty. Spotkanie K S R G Jankowice oraz Obi Jastrzębie Zdrój dla obu drużyn było pojedynkiem o być albo nie być, bo druga przegrana w turnieju oznaczała, że awans do wielkiego finału będzie równał się zeru. Mecz rozpoczął się od bramki Adama Uchera, który tak naprawdę otworzył worek z bramkami, bo chwilę później dwa trafienia dołożył Paweł Maroszek, a po jednym golu zdobyli Łukasz Wowra, Jacek Pająk i Patryk Szopa, a mecz ostatecznie zakończył się wynikiem sześć do zera. W kolejnym pojedynku drużyna Line Trans w meczu z Obi Jastrzębie Zdrój udowodniła, że tego dnia nie ma sobie równych i zaaplikowała drużynie z Jastrzębia trzy bramki, jednocześnie grając z tyłu na zero.
Dwa trafienia zaliczył Jacek Kądzielnik, a jedno dorzucił Jakub Pyznar, dla którego było to dwunaste trafienie w turnieju Business Champions League. Mecz pomiędzy zespołami K S R G Jankowice a Tenneco Silesia było spotkaniem o wejście do wielkiego finału. Drużyna K S R G tego pojedynku nie mogła przegrać i tak też uczyniła. Najpierw Łukasz Wuwer, a później Paweł Maroszek umieścili piłkę w siatce i pomimo desperackich ataków ze strony Tenneco Silesia w wielkim finale zobaczymy ekipę K S R G Jankowice i wcześniej już wspomnianą Line Trans. Grupę C wygrywa Line Trans Logistics z dziewięcioma punktami na koncie. Druga lokata dla K S R G Jankowice sześć punktów, trzecie miejsce dla Tenneco Silesia trzy punkty i czwarta lokata dla O B Jastrzębie Zdrój, tym razem bez punktów.
Mieliśmy, myślę, że wrażenie, że całkiem dobrze ta gra wygląda. E, te początki meczów na pewno, na pewno wyglądały dobrze. Niestety to jakiś chyba fatum, że lubimy stracić e, w cudzysłowie głupią bramkę. No i później trochę gdzieś ten mental się posypuje i, no i gubimy się, tak? Także mogło być lepiej na pewno, wręcz powinno być lepiej.
No, wrażenia takie, że chyba były dobre drużyny, bo nawet dobrze graliśmy. Szczęścia, szczęścia zabrakło. Wygrana, dwie przegrane, jeden zero, dwa zero, dwa zero, ale głównie chodzi o zabawę, spotkać się, pograć z chłopakami z roboty, także. No, my do wielkiego finału akurat się nie zaliczamy. Będziemy grali w tym finale pocieszenia, ale będzie łatwiej. <laughs> No, rozczar-, rozczarowanie jest duże. Też nam się troszeczkę gdzieś tam pozmie-, pozmieniał skład, bo się pracy, pracownicy pozwalniali, gdzieś poszli do innych zakładów. No i teraz sobie zaś dogrywamy z innymi chłopakami grę, nie?
No super dzisiaj, plan minimum wykonany. Najpierw przegra, przegrana trzy dwa w, w końcówce. Mecz ogólnie prowadziliśmy, początek, później wyrównanie i w samej końcówce ta, taka głupia bramka, ale później dwa, dwie wygrane, więc, więc jest dobrze, to co chcieliśmy, to w tym finale jesteśmy. Zobaczymy, w jakim składzie uda nam się przyjechać, ale już teraz, teraz na luzie połowa, dwójka i w finale, żeby zagrać tym o pierwsze, drugie miejsce, to będzie ok.
Pograliśmy swoje, udało się wygrać, zadowoleni, czekamy na kolejne. Uczymy się Orlika, bo gramy na hali, ale powoli do przodu.
W grupie D na boisko wybiegły drużyny Automix Krzyszów, Castoramy Racibórz, Tenneco Rybnik oraz Prawników z Wodzisławia Śląskiego. Pierwszy mecz turnieju to spotkanie pomiędzy ekipą Automix a Prawnikami z Wodzisławia. Mecz toczył się w szybkim tempie, a debiutująca w rozgrywkach drużyna Automix bardzo długo skutecznie stawiała czoła doświadczonej drużynie Prawników z Wodzisławia. Dopiero na pięć minut przed zakończeniem spotkania Grzegorz Bilski zdobył pierwszą bramkę dla Prawników. Chwilę później dołożył drugie trafienie, A tuż przed końcowym gwizdkiem sędziego Mateusz Bugla po raz trzeci umieścił piłkę w siatce bramkarza Automix i spotkanie zakończyło się wynikiem trzy do zera dla prawników z Wodzisławia Śląskiego. W kolejnym meczu oglądaliśmy obrońcę tytułu mistrzowskiego Teneko Rybnik oraz ekipę Castoramy Racibórz, która do tego turnieju przystąpiła osłabiona, bo najlepszy strzelec drużyny Grzegorz Szewczyk ze względów zdrowotnych zagrał tego dnia na bramce. Spotkanie zdominowała drużyna Teneko Rybnik i zaaplikowała Castoramie sześć bramek, a gole w tym meczu zdobyli Grzegorz Gojny, Adrian Śliwa, Krzysztof Szewczyk i hat-tricka ustrzelił Tomasz Hulbuj. Mecz pomiędzy drużynami Automix a Castoramą Racibórz był za tak zwane sześć punktów, a zwycięzca miał jeszcze szansę na awans do wielkiego finału. Spotkanie od mocnego uderzenia rozpoczęli zawodnicy Automix, a konkretnie bramkę zdobył Sebastian Poc. Chwilę później wynik spotkania podwyższył kapitan drużyny Piotr Szczepański i było już dwa do zera dla Automix Krzyszów. Minuty meczu mijały, a Automix się nie zatrzymywał i tym razem sposób na pokonanie bramkarza Castoramy znalazł Kacper Gruszka. Jedynie na co było stać w tym pojedynku drużynę z Raciborza, to honorowe trafienie dobrze znanego nam z boisk Business Champions League Adama Puszera. Ostatecznie mecz zakończył się wynikiem trzy do jednego dla Automix, który efektownie zrewanżował się drużynie Castoramy za porażkę w turnieju kwalifikacyjnym, kiedy przegrali zero do pięciu. W hicie kolejki grupy D drużyna Teneko Rybnik zagrała z prawnikami z Wodzisławia Śląskiego. Mecz w wykonaniu zawodników Teneko Rybnik był wręcz perfekcyjny, a bramki zdobyte przez Adriana Śliwę, Mateusza Kołodziejskiego oraz Grzegorza Gojnego udowodniły wyśmienitą formę całego zespołu. Co prawda Grzegorz Bilski znalazł sposób na pokonanie bramkarza Teneko Piotra Borkowskiego, ale ostatecznie trzy punkty zawędrowały do zespołu Teneko Rybnik. W ostatniej serii spotkań oglądaliśmy mecze Automix Teneko Rybnik oraz prawników z Wodzisławia z Castorama Racibórz. W obydwu spotkaniach zwyciężali faworyci, a mianowicie Teneko Rybnik rozgromiło Automix siedem do zera. Po dwie bramki w tym meczu zdobyli Adrian Śliwa oraz Paweł Broda, a po jednym trafieniu dołożyli Tomasz Hulbuj, Krzysztof Szewczyk oraz Grzegorz Gojny. W ostatnim meczu prawnicy z Wodzisławia Śląskiego pokonali Castoramę Racibórz trzy do zera i tym samym przypieczętowali sobie awans do wielkiego finału Business Champions League. Drogę do awansu zagwarantowały dwa trafienia Winicjusza Buwera oraz jeden gol Marcina Kałata. Grupę D wygrywa zatem Teneko Rybnik z dziewięcioma punktami na koncie, drugie miejsce dla prawników z Wodzisławia sześć oczek, trzecia lokata dla Automix Krzyszów trzy punkty, a czwarte miejsce dla Castoramy Racibórz zero punktów.
Wrażenia e, dobre, chociaż w naszym wykonaniu mogło być trochę lepiej. Niestety wszystkie mecze przegrane. Mogło być lepiej, ale, ale zawsze dobrze pobiegać. No, miejmy nadzieję, że tak właśnie będzie, że się zrehabilitujemy. Część osób z nas może wróci do pełnych sił zdrowotnych i myślę, że będzie, będzie lepiej.
Na pewno lepiej niż ostatnio, bo udało się nam jeden mecz wygrać, więc już cieszymy się, że się nam to udało i troszkę my wyciągniemy wnioski. Choć mieliśmy później te duże, trudniejsze drużyny niż były poprzednie, ale graliśmy tak, że, że udało się nam wygrać.
Dzisiaj dopisała nam pogoda, nie lało, więc przyjemnie się grało, miły wieczór. Wrażenia dobre. Udało nam się awansować do wielkiego finału, także jesteśmy zadowoleni. Jest to kolejny wielki finał, taki dla nas plan minimum. Jakie, jakie oczekiwania wobec finału? Chyba, chyba e, żadne, to znaczy się nie, nie oczekujemy, nie, nie, nie celujemy w zwycięstwo, chcemy jak najlepiej zagrać, zobaczymy, jak wyjdzie.
No bardzo pozytywne, wyniki nasze zadowalające, wręcz nawet bardziej niż zadowalające, więc dla nas okej. Widzimy, że w tym roku będzie ciężko i by trzeba było walczyć, ale jesteśmy pozytywnej myśli.
Po dwóch turniejach najlepszym strzelcem rozgrywek jest Jakub Pyznar z Line Trans, który ma na swoim koncie dwanaście trafień. Kolejne miejsca zajmują Grzegorz Szewczyk z Castoramy Racibórz i Tomasz Hulbuj z Teneko Rybnik, którzy do tej pory zdobyli po osiem bramek. Na trzecim miejscu Paweł Maroszek z K S R G Jankowice, zdobywca siedmiu goli. Przed nami już piątego czerwca turniej finałowy Business Champions League, a w wielkim finale zobaczymy Teneko Rybnik, Line Trans, K S R G Jankowice oraz prawników z Wodzisławia. W finale pocieszenia zagrają natomiast Automix Krzyszów, Castorama Racibórz, Obi Jastrzębie Zdrój oraz Teneko Silesia. Bardzo serdecznie zapraszamy na rozgrywki finałowe.